Dzień dobry, w poniedziałek witam się kawą, pastą z brokuła, brokuł, jajko i papryka. Popatrzcie, u Ewelinki mamy to samo, ale jeszcze pomidorka ma. Dzisiaj yy, ten tydzień mam taki luźniejszy, bo yy, tamten tydzień miałam taki bardzo pracowity i ogarnęłam pracę, dlatego dzisiaj postanowiłam zrobić taki dobry trening i idę robić właśnie trening yy, brzucha, core i mobility. Trening zakończony, dwadzieścia siedem minut robiłam. Było fajnie, także jestem zadowolona. Taki dłuższy dzisiaj trening, więc mam nadzieję, że w tym tygodniu uda mi się przynajmniej dwa treningi zrobić wzmacniające. Słoneczko świeci, także zgrzałam się mega. Skończyłam trening, zrobiłam sobie maczę i w ogóle byłam taka podjarana tą maczą i sobie ją kupiłam. Myślałam, że będę piła regularnie, ale nie piję ze względu na to, że ona ma kofeinę i muszę jakoś zrezygnować z kawy na rzecz kofeiny, na rzecz maczy. Zrobiłam sobie z napojem owsianym i jest pyszna. Także muszę wrócić do niej. Częściej ją pić. O. Witam się jeszcze w poniedziałek. Dzisiaj mam dzień nietreningowy, czyli zrobiłam siłowy, ale nie biegowy, ale testuję, czy ja się nadaję jeszcze do biegania wieczorem, czyli o godzinie około przed dwudziestą. I dzisiaj Tomek mówi, żebym poszła się przetruchtać, zobaczyć, jak się czuję. I generalnie no wieczorem średnio lubię biegać, ale może sporadycznie będę wychodzić. I na razie biegnie się spoko. Dzisiaj tylko tam dwa kilometry zrobię, no bo jutro mam trening. Ale muszę przyznać, że być może to będzie też fajna opcja, żeby jednak biegać sobie po całym dniu, jak już będę, już będę miała pracę zrobioną. Także zobaczymy. Ale kurde, szczerze mówiąc, wolę biegać rano. Na Instagramie ktoś mi pisał, że podziwia, że wstaję o piątej trzydzieści i biegam, a ja podziwiam ludzi, którzy chodzą o dwudziestej biegać. Naprawdę. Dzień dobry we wtorek. Dzisiaj mam na śniadanie kanapki, do tego banan, kawałek z masłem orzechowym i kawa, a Ewelinka ma owsiankę taką buraczkową a la Barbie, nie?
Dzisiaj znów piękna, słoneczna pogoda. I wyszło, rano wstałam, pracowałam. Miałam iść rano, ale Ewelinka wstała wcześniej, więc poszłam teraz na jej drzemce. Biega się słabo. Ten bieganie wczoraj wieczorem nie było dobrym pomysłem. Także męczę, dzisiaj wymęczę te piętnaście kilometrów. Także mój błąd. Ale jest ładna pogoda chociaż. Połowa już za mną i jak na to, że biega mi się ciężko, to biega mi się już lekko. Nogi się rozkręciły i nawet fajne tempo wychodzi. Także nie najgorzej wychodzi ten trening. No i teraz jeszcze osiem kilometrów i do domu. Wróciłam z treningu i się już wykąpałam i muszę przyznać, że to był bardzo dobry trening i pomimo tego, że zaczęłam źle, czyli zaczęło, było, biegło mi się na początku ciężko, to zakończyłam to mega szybko, także mm, jakieś magiczne moce. I jem już posiłek potreningowy, mam tu banana, czyli węglowodany, twaróg, czyli białko i dżem, czyli też węglowodany i kawka bezkofeinowa. Przygotowuję właśnie obiad, dzisiaj będę więcej Wam pokazywała, co jem. I tutaj gotuję makaron, a tutaj zrobiłam taki e, mintaja w sosie marchewkowym, takim śmietanowo-jogurtowym. Do tego mam jeszcze brokuł ugotowany, który też już sobie e, ugotowałam. Także dzisiaj będzie pyszny obiad. E, z makaronem miałam, myślałam czy z ryżem, ale myślę, że makaron będzie pasował. Tak się prezentuje obiad, jest tu makaron w sosie marchewkowym i brokuł taki duży, już nie chciało się kroić. Dzień dobry, w środę przygotowałam śniadanko. Mam tutaj znów tą pastę brokułową z jajkiem i dużą porcję warzyw. Mamy tutaj trzysta gramów warzyw i bułka grahamka. Witajcie w środę, już w sumie się witałam, ale bo robiłam śniadanie i jadłam, było przepyszne. I po wczorajszym treningu, po tej piętnastce, kurczę, tak mnie sponiewierało wieczorem, że po prostu odleciałam. I dzisiaj czuję się taka lekko obolała, ale to był mój błąd, bo nie porozciągałam się wczoraj po treningu. Wyjątkowo, zazwyczaj się rozciągam. Takie moje rozciąganie to jest dziewięćdziesiąt procent się rozciągam treningu. Wczoraj tego nie zrobiłam i dzisiaj jestem taka połamana, że biorę się za rolowanie. Także lecimy z rolowaniem. Tu już mały pomocnik trzyma rolkę. Właśnie, <laughs> właśnie podgrzewam obiad. I tutaj mam makaron pełnoziarnisty, brokuł, marchewka, surówka z marchewki. I podgrzewa mi się e, spaghetti. Dzisiaj zrobiłam. Tutaj dla Tomka gotuję makaron, a Ewelinka ma kaszotto, więc w sumie te same składniki, tylko zrobiłam jej osobno dzisiaj, bo wczoraj miała makaron. Tak się prezentuje danie. Mamy tutaj dużą porcję warzyw, makaron pełnoziarnisty, spaghetti, jeszcze cebula.
Dzisiaj się nic ciekawego nie dzieje, także nawet nie mam co nagrywać, bo dzisiaj cały dzień pracuję, nawet Tomek dzisiaj skończył trochę szybciej, żebym sobie popracowała, także przygotowuję konsultację e, związaną z żywieniem w trakcie ultra. Zrobiłam sobie kolację, miałam ochotę dzisiaj na coś słodkiego i zrobiłam sobie kanapki z twarożkiem, dżemem i masłem orzechowym. Ewelinka ma z pastą jajeczną. No i zrobiłam tutaj bałagan, jest, że będę sprzątać dopiero owsiankę na jutro, moczę płatki i Ewelince piekę paprykę, bo chcę, żeby zjadła dzisiaj paprykę pieczoną, bo jej dzisiaj smakowała w obiedzie, także mam nadzieję, że będzie dobra, bo taka surowa jest trochę dla niej za twarda. No i zobaczymy. Mamy godzinę dwudziestą, a ja wybrałam się na krótki spacer, taki dwudziestominutowy i wracam już, bo dzisiaj cały dzień byłam w domu, we wszystkich wolnych chwilach pracowałam, nawet nie byłam na jednym spacerze, także nadrabiam, już porobiłam w pracy co chciałam, wracam, idę się kąpać i jeszcze chwilkę posiedzę przy komputerze i spać. Także intensywny dzień, ale weekend jadę do mamy na urodziny, także chcę mieć też wolną niedzielę. I znów urodziny, ale tym razem bez torta, bo już za dużo tych słodyczy, start coraz bliżej, a słodyczy też coraz więcej, dlatego no już zbliżam się, żeby było jednak mniej tych słodkich rzeczy. I już też nie mam ochoty co tydzień torta jeść, także będzie spokojnie. Witam Was dzisiaj moją owsianką nocną z jabłkiem, nerkowcami, cynamonem i tym sernikiem twarogowym, twarogiem sernikowym i kawa. I Ewelinka ma taką samą, nie, ona ma z nasionami chia. Patrzcie, jak jest pięknie. Takie białe drzewka. Chociaż jest mega zimno. Jest dzisiaj naprawdę zimno. Ale no, aura jest piękna. A ja biegnę dzisiaj na podbiegi. Te podbiegi już czekam, aż się skończą, ale wiem, że one są potrzebne, więc no, będę realizować je. Chociaż nie jestem fanką tych podbiegów, no ale będzie efekt tego, mam nadzieję. Idziemy sobie z Ewelcią na spacerek. Dzisiaj to nasz drugi spacerek i po, o, mi, o ile rano, jak byłam na treningu, było zimno tak strasznie, że aż jak wróciłam, to mnie szyja aż bolała. Tak teraz jest naprawdę cudownie, także wyszłyśmy sobie pooddychać świeżym powietrzem i trochę też się rozruszyć, bo tak to siedziałyśmy w domu. No, trening mega udany, byłam zadowolona z niego, bo wyszło wszystko tak jak chciałam, także tempo nawet też było fajne i czułam, że to był dobry trening, także skupiłam się trochę na technice dzisiaj biegu, więc też fajnie. No, idziemy regenerować, to jest nasza aktywna regeneracja, tutaj łapka wystaje. No, lubię tą trasę naszą leśną.
No, nie pokazałam Wam dzisiaj obiadu, miałam dzisiaj na obiad coś pysznego. To samo co wczoraj, spaghetti, ale tym razem z soczewicą. Ugotowałam sobie czerwoną soczewicę i podałam właśnie z marchewką, z cebulą. Pyszne było i pomidorki koktajlowe dodałam też. Teraz w ogóle mam fokus na warzywa i wszędzie, gdzie mogę, dodaję te warzywa. No, trochę jakość snu się poprawiła, trochę to mało powiedziane, mega, bo Ewelinka ostatnio zaczęła przysypiać całe noce, także no jestem wdzięczna i cieszę się i mam nadzieję, że ta passa będzie trwać. Mama. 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 Ewelinka, mama.
Dzień dobry wszystkim w piąteczek. Robię sobie kawkę i to jest ta kawka karmelowa. Już chcę ją wykończyć i kupić sobie nową, bo w Biedronce są nowe smaki. I jakoś w tym tygodniu, nie, wczoraj piłam z ekspresu, także wczoraj byłam. No i lecimy z tym tygodniem. Idę się ubierać. Zaraz mam dzisiaj, wcześniej wstałyśmy dzisiaj z Ewelcią. Znaczy ja wstałam wcześniej, Ewelka też.
Dzisiaj na śniadanie mam bułę z omletem, miałam dzisiaj ochotę i warzywka. Dzisiaj siadłam na rower i będę kręciła trzydzieści minut. Zobaczymy, jak mi będzie szło. Ze względu na to muszę wyłączyć, bo o, włączyłam sobie już filmik do oglądania, żeby szybciej mi minęło, bo jednak pół godziny to będzie wyzwanie po takim długim niejeżdżeniu. No i chyba jednak się zdecyduję na ten triatlon, także zobaczymy. Tak kusi mnie ta jedna czwarta, ale chyba to będzie za dużo, dlatego no mam jeszcze dużo czasu, ale chyba wezmę taki mały cel, mały yy, w tym roku i zobaczymy. Może za w przyszłym roku sobie coś dłuższego zaplanuję. No, także lecę z treningiem. Tomek mi zmienił oponę, także mogę śmigać. I w ogóle amatorsko jeżdżę w skarpecie, w skarpetach. Mamy piątek wieczór, a ja przygotowuję posiłki. Dzisiaj miałam taki luźniejszy dzień, nawet Wam nie pokazałam, co zjadłam, ale zjadłam takie chrupki, miałam ochotę na nie. I przygotowałam na kolację kaszę gryczaną, czy na śniadanie jutro. Taką gryczankę czekoladową. Ewelinka ma bez, bez kakao, bo ona średnio lubi. Dodałam do tego skyr naturalny. W ogóle ten skyr jest mega spoko, bo ma w składzie dwa składniki. Ma tylko mleko i bakterie, więc spoko. Kakao jako źródło antyoksydantów i dodałam sobie powidła, bo tak miałam ochotę na powidła, także to będzie takie na słodko. I rano dodam mm, dodatki, jakieś owoce, orzechy, takie rzeczy.
Piąteczek, godzina dwudziesta trzydzieści, a ja czytam sobie właśnie moją dietetykę sportową, przygotowuję posty na Instagrama. Cześć wszystkim! Witam się w sobotę, ale się wyspałam. Co prawda jest piąta czterdzieści dopiero, ale spałam dzisiaj siedem godzin, miałam fajny sen głęboki, także się wyspałam. I chciała mi się rano, bo chcę mieć dłuższy dzień dzisiaj. Dłuższy dzień, dzisiaj jeszcze planuję jechać na zakupy, więc fajnie. No i jestem zła, bo zmarnowałam z pięć minut na szukanie części do laktatora, bo Ewelinka dzisiaj spała całą noc i na pewno wstanie i nie zostawiłam jej mleka. I to są takie problemy biegającej młodej mamy, która jest ka- karmi piersią. No trudno, mam nadzieję, że zdążę, nim ona się obudzi, ale wątpię, bo ostatnio wstaję przed siódmą, więc musiałabym dać speeda. No, także no, tak. Także nie wiem, gdzie jest ta moja część. Będę dzisiaj szukać. Dobrze, że ją dzisiaj znalazłam. Dzisiaj dobrze, że dowiedziałam się, że jej nie ma, bo za tydzień idę na urodziny, więc jest mi on potrzebny. Połowa za mną i wracam już do domu. Już się nie mogę doczekać, został miesiąc do startu. Więc równo za miesiąc będzie dwudziestego trzeciego, a dzisiaj dwudziestego drugiego, no to prawie miesiąc. Już w treningu został mi ostatni kilometr i to jest dziwne, ale już jest jasno. Wracam z treningu, wyszłam o tej samej godzinie co zawsze. Pobiegam tylko dyszkę, a już jest jasno. Mega. Już mam nadzieję, że idzie wiosna. Oby. Ale piękny widok z płotu. Do takich widoków warto biegać. Trening zrobiony, wyszło bardzo, tak wyszło szybko, ja się przebrałam w piżamę, bo akurat już jestem jakby jeszcze nie wykąpana, ale Ewelinka wstała, więc wstałyśmy razem, więc zdążyłam przed nią, był mega fajny trening. Te setki porobiłam nawet w tempie poniżej czterech, więc mega fajnie, robię sobie kawkę, idę zaraz się wykąpać i zaczynamy dzień. Biorę się za przygotowanie, za kończenie śniadania. Tu widzę jakiś banan. Dobrze, że miałam wszystko przygotowane, teraz tylko dodaję owoce, zawsze to na świeżo dodaję. Kaszę zaraz przemieszam, więc wszystko gotowe. Mega się cieszę, że zrobiłam to wczoraj. Dzisiaj mam z głowy. Dobra, Ewelince ścieram. Także tarka jest to jeden z sprzętów kuchennych, które używam dzień w dzień, tak samo blender.
O, dużo mi tego wyszło. W sumie tyle. Dodałam jeszcze tutaj masło orzechowe, jogurt naturalny i będzie pyszne. Chyba jeszcze cynamon dodam. To nasze śniadanka, gryczanka z jabłkiem. Tutaj mam skyr naturalny. A Ewelinka ma też gryczankę, ale bez kakao, też z jabłkiem, ale z tartym. W galerii, ale miałam, taki miałam ochotę połazić trochę po sklepach i w ogóle, żeby tak odpocząć trochę i się pobyć sama ze sobą, ale jakoś taka pogoda była yy, piękna, więc stwierdziłam, że szkoda czasu, kupiłam co musiałam i wróciłam, trochę tęskniłam za Ewelinką na tym, tych zakupach, także idziemy teraz spacerować. Mamy sobotę wieczór, ja skończyłam przygotowywać post na Instagrama, a teraz biorę się za sprzątanie, także wieczorne sprzątanie kuchni przede mną. Dzień dobry, w niedzielę. My akurat z Ewelinką rozpakowałyśmy zmywarkę. Ja sobie robię kawę. Dzisiaj umyłam wreszcie... O, zapomniałam wlać wody. Umyłam wreszcie karawkę, bo miałam brudną, nie chciałam się jej myć i nie mogłam spieniać mleka. Także dzisiaj kawka zrobiona normalna, ale spienię sobie mleko. Bierzemy się teraz na śniadanko, a ja najpierw spakuję Ewelince obiad, bo dzisiaj idziemy na urodziny i zrobiłam dla niej. I zrobiłam jej taki mm, schab z warzywami i z makaronem orso w sosie pomidorowym. Zaraz zapakuję. Na jutro też zostało, mam nadzieję, że będzie jej smakować, bo porcja wyszła ogromna. No, zapakuję Cię, żebyś miała co dobrego jeść. O, tutaj może zostawimy na jutro. Mhm. Dobra. O, to chyba nawet na trzy porcje bym powiedziała, że zostanie. O.
Oko ma.
Dzień dobry panu. Kajtus, Kajtusiu. Wróciłam z treningu i myślałam, że umrę. Pobiegłam sześć kilometrów, musiałam wrócić sześć kilometrów, nie skończyłam go. Ale zakręciło mi wszystko w żołądku. Ja normalnie biegłam, nie dość, że bolał mi żołądek, to jeszcze w brzuchu mi się dudlało. To był najgorszy bieg w tym roku. Także masakra, to nie jest moja pora biegania. I posiłek też nie był odpowiedni. Także zamykam ten tydzień tym okropnym treningiem i liczę, że ten tydzień będzie dla mnie łagodniejszy. Także widzimy się w kolejnym vlogu, czyli dziewiątym już. Cześć!